Cześć, z tej strony Ania.
I Darek.
Dziś chcieliśmy Wam pokazać grę Hippo szwajcarskiego wydawnictwa Helvetiq. Widząc to malutkie, estetycznie wydane pudełeczko na sklepowej półce po raz pierwszy, szczerze mówiąc, przeszliśmy obok niego dość obojętnie. Ale już za drugim razem coś nas do niej przyciągnęło i uznaliśmy, że dlaczego nie spróbować w nią zagrać. No i szczerze mówiąc, nie rozczarowaliśmy się.
W poręcznym pudełku mamy kilka kafelków basenu pana Hippo, trzy kostki, piłki w czterech różnych kolorach, które będziemy rzucać do basenu i bardzo krótką instrukcję. Gra jest zasadniczo bardzo prosta. Celem zabawy jest wrzucenie wszystkich piłek w swoim kolorze do basenu, zanim zrobią to pozostali gracze. Zadanie wydawałoby się proste, gdyby nie pewien haczyk. Inni gracze również starają się zapełnić planszę własnymi piłkami, a tory basenu nie pomieszczą wszystkich piłek, zwłaszcza gdy gramy w pełnym składzie.
A jak przebiega gra? W swojej turze rzucamy wszystkimi trzema kośćmi. Każda z nich określa jeden z torów basenu, gdzie możemy wrzucić piłkę. W każdej turze możemy umieścić maksymalnie trzy żetony piłek, choć możemy obrać inną taktykę. Oczka wyrzucone na konkretnych kościach możemy sumować, co pozwoli nam na umieszczenie naszych piłek na torach z numerem większym niż sześć. Wtedy na planszy zajmiemy mniejszą ilość pól, ale dzięki temu w miejscach, które być może inni gracze ominą. Na każdym torze możemy umieścić określoną liczbę piłek. W pierwszej części basenu jest miejsce na trzy piłki, w drugiej połowie na dwie, ale jest też sam środek, tor siódmy, gdzie pan Hippo przyjmie każdą ilość piłek i chętnie się nimi zaopiekuje. Natomiast jeśli trafimy na tor, gdzie jest już maksymalna ilość żetonów, to po prostu wypychamy piłkę, która znajduje się najwyżej. Ale nie radzimy wypychać swoich, bo nie dość, że oddalamy się od zwycięstwa wyrzucając piłkę z basenu, to jeszcze dostaniemy za to karę. I to wszystko, jeśli chodzi o zasady. Kto pierwszy pozbędzie się wszystkich swoich żetonów, wygrywa.
Co spodobało nam się w grze? Hippo ma wielki walor edukacyjny. Poprzez zabawę rozwija umiejętności matematyczne, uczy myślenia strategicznego i umiejętność przewidywania. Wszystko w bardzo przystępny, wręcz przyjemny i przede wszystkim niewymuszony sposób. Z Hippo można bawić się w dwie, trzy lub cztery osoby. I trzeba przyznać, że im więcej graczy rzuca panu Hippo piłki, tym większe emocje wywołane wypychaniem się, współzawodnictwem o te same sektory basenu, gonitwą do zwycięstwa. Zabawa i dużo śmiechu z Hippo gwarantowane.
My polecamy grać w trzy cztery osoby, bo jednak rozgrywka dwuosobowa wydaje nam się nieco pozbawiona tej atmosfery rywalizacji i emocje są po prostu mniejsze. Przy większej ilości graczy już wyraźnie zarysowuje się negatywna interakcja w postaci wyrzucania sobie nawzajem piłek z basenu, ale można nad nią zapanować i w taki sposób dodawać wyniki na kostkach, żeby unikać tego aspektu gry.
Nie jest to wbrew pozorom gra tylko dla najmłodszych graczy, ale możemy ją również traktować jako szybki przerywnik między innymi tytułami, bo gra się dosłownie w piętnaście minut, tak jak podaje pudełko. Nam się Hippo spodobało. To lekka i przyjemna gra w tematyce, która może przynieść ulgę w te gorące dni. Polecamy.
Do zobaczenia!
Do następnego.